Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was dziś na kolejne mierzymy. Dzisiaj padło na Greenpoint i tę kolekcję, która powstała we współpracy z Suzy, Suzy Life Vlog. Czasami zaglądam na jej kanał i byłam bardzo ciekawa, jakie będą te ubrania. Zaczynam od białej bluzki topu z długim rękawkiem oraz spodni. Dzisiaj wszystko jest z kolekcji Suzy. Mam na sobie rozmiar 36, jeżeli chodzi o spodnie, jeżeli chodzi o bluzkę, jest to rozmiar bodajże S. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie mam wymiary oraz chciałybyście sprawdzić linki, czyli zobaczyć na stronie wszystkie z tych ubrań, to zapraszam Was do opisu, bo tam znajdziecie komplet, czyli moje wymiary plus linki do wszystkich ubrań, które dzisiaj mierzę. Bluzka prezentuje się tak, ma niewielki dekolt, a w zasadzie to powiedzmy, że brak dekoltu. Tak wygląda z tyłu. Jest w prążek, z czego pamiętam, to w większości składa się z wiskozy, ale jest to taka bardzo przyjemna, miękka wiskoza. Wiecie co? Czasami te wiskozy są takie twarde, szorstkie, a ta jest przyjemna. Nawet sprawdzałam przed chwilą skład, bo bardzo mi się podoba. To Wam mówię od razu. Nie przebija, tylko ja mam też bieliznę cielistą, więc bierzcie sobie na to poprawkę. Naprawdę jest fajna jakościowo, także tutaj ten odbiór jakościowy tak na oko naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o spodnie, rozmiar 36 jest odpowiedni i są to spodnie już z nieco niższym stanem jak na moje standardy, bo ja zazwyczaj wybieram jednak spodnie z wysokim stanem, o takim powiedzmy dotąd, czyli nawet te 2 cm wyżej. Natomiast te i tak leżą nieźle, są dobrze dobrane, jeżeli chodzi o rozmiar. Materiał wygląda bardzo ładnie, także wiecie, tak jakościowo na oko wygląda fajnie. Mają kant z przodu, z tyłu też jest kant. Sięgają mi lekko za pępek, zapinane są na dwie haftki, zamek, guzik, także spokojnie, nigdzie się nie rozepną. Mają szlufki, co ma dla mnie spore znaczenie, jak wiecie zapewne, i do tego kieszenie. I teraz tak sobie spoglądam w lustro i wiecie co, jednak lepsze by były, jakby ten stan był nieco wyższy. Jakoś tak przywykłam do tych wyższych stanów. Natomiast jeżeli lubicie niższe stany, to w porządku. Jeżeli chodzi o mój wzrost, czyli 1,60 m, jest to idealna długość zarówno do płaskiego obuwia, jak i do obcasów. W tym momencie te botki mają około 6-7 cm obcasa, więc... Ale widzicie, że nogawka jest też ładnie skrojona, także naprawdę świetnie są skrojone te spodnie. Tak spoglądam w lustro, czy widać tutaj bardzo zarys moich ud, ale nawet nie. Także niestety stan jest jak dla mnie za niski, bo gdyby był wyższy, dosłownie te 2 cm, to myślę, żebym się na nie skusiła.
Zarzuciłam teraz coś, nie wiem, czy to można nazwać kurtką, bo to jest raczej taki grubszy kardigan, ale o bardziej takim koszulowym kroju. Jak widzicie, tutaj jest zarys koszuli zapinany na zatrzaski, wykonany z bardzo przyjemnego materiału i mam tutaj wyjątkowo na sobie rozmiar chyba M na L, dlatego że wiele rozmiarów było wykupionych i po prostu musiałam brać to, co jest z tych rzeczy, które mi się podobały. Materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, wygląda też bardzo dobrze, jeżeli chodzi o taki odbiór jakościowy. Dodatkowo na biuście macie dwie kieszonki, które nie są nigdzie zapinane. Podoba mi się to wdzianko, mówię Wam od razu, tylko ma jeden mankament, już Wam powiem jaki. Jest zapinany na zatrzaski i te zatrzaski bardzo mocno trzymają i widzę, że komuś tutaj się już jeden zatrzask urwał. Dlatego, no niestety, a ta dzianinka jest dosyć cienka i może się niestety, mogą się te zatrzaski urywać, dlatego trzeba je bardzo delikatnie rozpinać. Takie są moje przemyślenia. Tak wygląda z przodu. Tutaj mamy z tyłu jeszcze, już Wam pokażę, kołnierzyk. Jak widzicie, długość taka za pupę. Ja myślę, że jak na razie te trzy rzeczy, które przymierzyłam, bardzo dobrze oddają styl Suzy. Piszcie w komentarzach, czy oglądacie jej filmy i czy zaglądniecie na jej kolekcję w Greenpoint. A teraz przyszła pora na kolejne okrycie wierzchnie, tym razem płaszcz. Mam na sobie rozmiar 36, jest to odpowiedni rozmiar. Płaszcz jest koloru śmietankowego, tak bym opisała ten kolor. Nie do końca jest to biel, bardzo przyjemny materiał. Wielka zaleta to jest podszewka, bo o dziwo nie we wszystkich płaszczach podszewki znajdziecie. Dosyć jest gruby, ma kieszenie, zapinany jest na kryte zatrzaski, także tutaj jakby tego zapięcia nie widać. Ja się zresztą sama zapnę zaraz. O, tutaj mam mikrofon. Rękawki lekko przydługie, ale słuchajcie, ja tak mam w większości marek, że jednak te rękawy są zazwyczaj na mnie ciut przydługie. Jeżeli chodzi o długość, to sięga za kolano. Tak wygląda w zestawieniu z czernią. Ja nie lubię tak mocnych kontrastów, ale chciałam, żebyście Wy dobrze widziały sam w sobie płaszcz. I będę się nad nim zastanawiać, chociaż wolałabym coś bardziej taliowanego. Chociaż jasny płaszcz w sumie mam. Ja tak często, słuchajcie, nie chodzę w płaszczach. O, zapięłam się. Tak wygląda po zapięciu. Nie wiem, źle się jakoś czuję w tym kroju po zapięciu. Lepiej u mnie, kiedy był rozpięty. Ewentualnie myślę, że sprawę załatwiłby pasek. Też jest tutaj dosyć spory ten dekolt, także konieczne będzie założenie szalika. Sprawdzam jeszcze, bo niektóre, to sobie zwróćcie uwagę czasami, niektóre płaszcze mają magnes tu i tu i możecie je założyć. Ten nic nie ma. Jakościowo bardzo fajny, rozmiar odpowiedni, tylko krój Nie na moją sylwetkę. Kolejne dwie rzeczy. Dżinsy w rozmiarze 36 i koszula w rozmiarze 36. Ponownie, jeżeli chodzi o materiały, to wyglądają naprawdę świetnie, jeżeli chodzi o taki odbiór na wzrok, jakościowo. Koszula świetna, jest to bodajże w 60% wiskoza, bardzo ładnie wykończone mankieciki pięknym guziczkiem. Dodatkowo macie tutaj opcję zawiązania jej sobie. Można tę szarfę wyciągnąć, wcale jej nie musicie nosić. Ja tutaj sobie tak to nonszalancko zawiązałam, bo chciałam uzyskać tak trochę lekkości, takiego luzu, <laughs> bo jednak jak są koszule, tak wiecie, zapięte do samej góry, to wyglądają jak dla mnie bardzo formalnie. Ta tak nie musi wyglądać. Jak to wiskoza, ładnie się leje, ładnie się układa, ale jest dosyć transparentna. Także tutaj naprawdę dobrze dobrana bielizna. Ja bym jeszcze założyła, wiecie, można kupić takie podkoszulki na ramionczkach, cieliste. No i wtedy już na pewno nic nie będzie widać. Jeżeli chodzi o spodnie, to ponownie ten niższy stan i ponownie się czuję w nich dziwnie. Jakoś ten niższy stan mi naprawdę nie odpowiada. Teraz spoglądam w lustro i jakoś mi to nie pasuje. Ten rozmiar 36, pomimo tego, że jest dobry, to jest taki lekko luźny, ale myślę, że taki był po prostu zamysł konkretnie tego kroju. Tak się prezentują z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to ponownie jest to idealna długość, czyli do kostki. Super, nie trzeba skracać zarówno do obcasów, jak i do butów z płaskim obcasem. Patrzę jeszcze tutaj w lustrze. Szlufki są, no jak to w dżinsach. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ta koszula. O, taką ma długość. Także myślę, że całkiem w porządku, zarówno do wysokich, jak i niskich stanów. Tak się prezentuje z tyłu. Ona nie ma tutaj nigdzie, widzę, taliowania, ewentualnie krój będzie miała taliowany, ale tutaj zaszewek nie ma. Założyłam teraz marynarkę w rozmiarze 36. Ona jak dla mnie przy tym rozmiarze jest taka lekko luźna, widzicie, nie jest dopasowana w talii, a jak się domyślacie, taką bym wolała. Natomiast jest idealnie dopasowana w ramionach, także na pewno rozmiar mniejszy tutaj po prostu w ramionach by źle leżał, pomimo tego, że tu na brzuchu układałaby się w mojej ocenie po prostu lepiej. Materiał całkiem niezły, ale wiecie, nie żeby jakieś nie wiadomo jakie to były rewelacje. Wygląda naprawdę ładnie, ale żeby, wiecie, szaleństwo szał ciał było. Tamte materiały troszeczkę bardziej mi się podobały, ale tutaj naprawdę nie jest źle. Dodatkowo bardzo ładne guziczki, także widzę, że detale bardzo ładnie są wszystkie zachowane. Dodatkowo mamy podszewkę.
We wzorek, także bardzo fajnie. Ja lubię właśnie takie drobne akcenty, które dodają charakteru nawet najprostszym ubraniom, bo przyznajcie same, ta marynarka jest raczej prostego kroju, właśnie pasującego do wszystkiego. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to tak ciut za pupę. Jest to ponownie przy mojej sylwetce niezbyt szczęśliwa długość, bo akurat tutaj mam <laughs> najszersze miejsce w udzie, gdzie ona dosięga i ono jest po prostu podkreślone. Także jak dla mnie coś dłuższego albo coś krótszego, przy czym wolałabym krótszego, zapinana na jeden guzik. Jakościowo całkiem spoko, tylko znowu krój nie mój. Kolejna rzecz, tym razem kamizelka, także coś na chłodniejsze dni. Kamizelka przy rozmiarze 36, jaki mam na sobie, a jest to odpowiedni rozmiar, ma trochę luzu, także myślę, że spokojnie można ją założyć na przykład na skórzaną kurtkę, co uważam, że jest bardzo dobrym pomysłem teraz, kiedy rano jest bardzo chłodno, a później już jest nieco cieplej i ciężko jest w tych grubych kurtkach wytrzymać. Jeżeli chodzi o długość, to jak widzicie zakrywa uda, czyli tutaj już ta długość nieco lepsza, ona jest minimalnie dosłownie dłuższa, dosyć gruba, także to jak ktoś poszukuje naprawdę mocnego grzania, wiązana w pasie, także można sobie ten pasek też wyciągnąć, on nie jest nigdzie wszyty i zapinana na suwak. Tak się prezentuje w środku. Nie ma kaptura, już Wam pokazuję. Ale mamy tutaj ten wysoki kołnierz, także jak się dobrze człowiek zapnie, to nawet szalika nie trzeba, ewentualnie tylko tak ozdobnie zarzucić. Także całkiem niezła, całkiem fajna, ma kieszenie i tak jak mówię, jest dosyć gruba.
To były wszystkie ubrania, które udało mi się dorwać. Wiele rozmiarów było już wyprzedanych, także niestety, ale były takie modele, które chciałam zamówić, ale były niedostępne. Przekonałam się też, że jeżeli chodzi o styl Suzy i o jej preferencje, to nie pokrywa się z moim, mam inną sylwetkę i po prostu nie do końca mi te kroje odpowiadają. Natomiast jeżeli chodzi o odbiór jakościowy tych ubrań, to jest naprawdę w porządku. Jeżeli zaglądacie do Suzy i byłyście ciekawe, czy warto zobaczyć te ubrania, to myślę, że warto. Jeżeli lubicie jej styl, ubieracie się podobnie, to myślę, że będziecie zadowolone, bo jakość jest naprawdę w porządku. Jeżeli film Wam się podobał, dawajcie łapki w górę. Jeżeli lubicie tego typu filmy, to zapraszam Was na mój kanał. Znajdziecie tam już przegląd ansin, przegląd Marco Shoes, jest też bodajże Osa Osobista Stylistka, także tego typu współpracę też sprawdzam, zamawiam, słuchajcie, z własnej kieszeni, nikt mi za to nie płaci, bo sama jestem ciekawa, jak te współprace wyglądają, jeżeli chodzi o jakość tych ubrań i o kroje. Także zapraszam Was na kolejne odcinki i do zobaczenia następnym razem. Pa!